Okej, ja jestem gotowy, słuchajcie. Cześć, hej, witajcie z mojego pokoiku na waszym, naszym kanale. Czekam i czekam. Czekam i przeglądam internety, portale, kanały i wciąż nie widzę, nie słyszę, nie czytam. Właściwie chyba nikt jakoś szerzej nie zastanowił się nad dwiema datami, które dotyczyły stycznia obecnego roku, czyli 2024, a mianowicie 21 stycznia i 25 stycznia. O co chodzi? W niedzielę 21 stycznia podczas piątej niedzieli Słowa Bożego Ojciec Święty oficjalnie podczas modlitwy Anioł Pański otworzył rok modlitwy. Mówił tak. Drodzy bracia i siostry, najbliższe miesiące doprowadzą nas do otwarcia drzwi świętych, co zainauguruje w całym Kościele jubileusz 2025 roku, powiedział papież. Proszę o wzmożenie modlitwy, aby przygotować nas do dobrego przeżycia tego wydarzenia łaski i doświadczenia mocy Bożej nadziei. Łaska i nadzieja. Dlatego dziś rozpoczynamy rok modlitwy, czyli rok poświęcony ponownemu odkryciu wielkiej wartości i absolutnej potrzeby modlitwy w życiu osobistym, w życiu Kościoła i modlitwy w świecie. 21 stycznia papież ogłasza rok modlitwy. 25 stycznia, czyli 4 dni później, jak co miesiąc, Matka Boża w Medjugorie wypowiada, przekazuje nam jedno z najkrótszych orędzi, najbardziej treściwych. Niektórych to orędzie przeraziło, innych napełniło nadzieją. To zależy od nas, czy to orędzie nas napełni nadzieją, czy też, nie wiem, może wpędzi w beznadzieję albo w jakiś lęk, chociaż ono w ogóle nic ze strachem wspólnego nie ma. Ale Matka Boża 25 stycznia, czyli 4 dni po tym, jak papież Franciszek ogłosił rok modlitwy, przekazała orędzie w postaci, czy też w formie jednego zdania. Drogie dzieci, niech ten czas będzie czasem modlitwy. Żyjemy w trudnym czasie. Czasie, w którym coraz więcej osób zastanawia się, a nawet i przygotowuje się do być może szerszego w skali globalnej konfliktu wojennego, wojny skalowalnej, a może i pełnowymiarowej wojny.
Niebiosa to wszystko widzą, Matka Boża również to widzi. I zobaczcie, jak bardzo Maryja jest matką Kościoła. Oto papież ogłasza rok modlitwy, a Matka Boża, żeby niejako zarówno podkreślić to przesłanie Kościoła, że będzie ten obecny rok rokiem modlitwy, jak i nic więcej nie powiedzieć, czy też własnego orędzia nie postawić wyżej ponad to, co mówi Kościół, czy też powiedział Kościół, ogłaszając rok modlitwy, przekazuje bardzo krótkie orędzie. Tak krótkie, że zapomniałem, jak brzmi. <laughs> Przepraszam. Drogie dzieci, niech ten czas będzie czasem modlitwy. Niesłychane Watykan przygotował w ogóle notatki o modlitwie, które można ściągnąć sobie ze strony watykańskiej. No, jest dobrze przygotowany ten rok modlitwy ze strony Kościoła. Maryja jest matką Kościoła. W związku z tym zawsze przyprowadza nas do Kościoła, nigdy nie wyprowadza. Co więcej, Maryja troszczy się o Kościół i, że tak powiem, współgra z tym, co Kościół głosi, co czyni. Chciałbym się również z wami podzielić bardzo ciekawą interpretacją tego krótkiego, bardzo krótkiego orędzia Maryi z Medjugorie 25 stycznia obecnego roku ze strony Echo Medjugorie, czyli Echo Maryi Królowej Pokoju. Posłuchajcie. Dzisiejsze orędzie to telegram. Telegram. Tak jak nasza modlitwa na przykład różańcowa, na której codziennie od poniedziałku do piątku tutaj na kanale o godzinie 7 jest 1000 osób, czasami więcej. Też ciekawe to jest, że nasz różaniec zbiera więcej widzów na żywo niż na przykład w tym samym czasie kanał sportowy, który ma 3 razy mniej widzów, a kanał sportowy ma prawie 1 000 000 subskrypcji, a nasz kanał ma niespełna 150 tysięcy subskrypcji. To też jest ciekawe, nie? No właśnie. Słuchajcie, nasz różaniec jest również swego rodzaju telegramem, który wysyłamy do Boga przez Maryję, ale Maryja również przez to orędzie wysłała nam telegram. Uderzająca jest jego zwięzłość, ale też i powaga. Maryja mówi, niech ten czas będzie czasem modlitwy. Dwa razy powtarza w tym jednym zdaniu słowo czas. To mocne, wręcz dramatyczne wezwanie do modlitwy pokrywa się z papieskim wezwaniem, które wybrzmiało w okresie, jaki obecnie przeżywamy, wskazują autorzy tegoż tekstu ze strony Echo Medjugorie. Ojciec Święty ogłosił rok modlitwy, który ma nas przygotować do otwarcia drzwi świętych, co nastąpi pod koniec roku 2024, kiedy to rozpocznie się jubileusz roku 2025. Matka Boża ma na myśli cały rok, kiedy mówi, że ten czas ma być czasem modlitwy, jest to orędzie z początku roku, czyli ze stycznia, to mówi, że ten cały rok ma być czasem modlitwy, już nie mówi o tym, że całe nasze życie ma być czasem modlitwy.
A zatem Matka Boża ma na myśli cały rok. Pragnie, aby Kościół jednoczył się na modlitwie w tym czasie łaski, ponieważ te 2 lata są czasem łaski, 2024 i 2025. Specjaliści od geopolityki, strategii i generalnie konfliktów zbrojnych, czy po prostu wojskowości mówią, że rzeczywiście czas wojny i pokoju będzie się decydował w roku nawet nie tyle obecnym, co w roku 2025. Wiemy, że też tu wiele zależy od tego, kto wygra wybory w Stanach Zjednoczonych. Pragnie, aby Kościół jednoczył się na modlitwie w tym czasie łaski, ponieważ te 2 lata będą czasem łaski. Rok, w który weszliśmy i rok przyszły. Maryja przemawia do tych, którzy uwierzyli jej słowom, odpowiedzieli na jej wezwanie, a to wezwanie do modlitwy tworzy bezpośrednią więź z całym Kościołem w momencie, gdy Kościół przygotowuje się do jubileuszowego roku. To bardzo ważne, ponieważ wezwanie do modlitwy dotyczy całego Kościoła. Zobaczcie, że skoro papież ogłasza rok modlitwy, że będzie to rok modlitwy dla Kościoła, dla ludzi Kościoła, dla chrześcijan, dla katolików, to Maryja również wpisuje się w ten głos Kościoła. Maryja wpisuje się w głos papieża, mówiąc krótko. Być może nawet po 42 latach jeszcze nie zrozumieliśmy, jak ważna jest modlitwa. Na przestrzeni minionych dziesięcioleci przeżywaliśmy wiele sytuacji dramatycznych, niekiedy tragicznych, a Matka Boża nieustannie błagała, abyśmy się modlili. Prosiła o nowenny, różaniec, o post. Toczy się wielka batalia, a Maryja przez cały ten czas nawołuje do modlitwy. Co to znaczy? To znaczy, że poszukiwanie innych rzeczy jest zbyteczne. Mocne. I teraz ciekawe. W tej eschatologicznej walce, która wciąż trwa, modlitwa jest sprawą fundamentalną. Dlaczego? Z tej samej przyczyny, dla której Pan Jezus modlił się na pustyni przez 40 dni i 40 nocy, zanim stawił czoła szatanowi. Ta bitwa toczy się pomiędzy królową pokoju a smokiem. Maryja wielokrotnie wzywała do modlitwy, jednak teraz to wezwanie stało się bardziej intensywne. Matka Boża daje do zrozumienia, że wchodzimy w decydujący etap wielkiej bitwy. Toczy się batalia o wiarę, a głównym uczestnikiem tej bitwy jest Kościół. Toczy się coraz bardziej radykalna batalia przeciwko planom szatana, której działanie wciąż przybiera na sile. Zagraża nam niebezpieczeństwo. Sam Ojciec Święty powiedział kilka dni temu, że światowy konflikt jest możliwy. Mówi się o światowym konflikcie, podejmuje się rozmaite przygotowania, za którymi kryje się pycha, przemoc.
Chęć dominacji, a przede wszystkim nienawiść. Ja bym do tego jeszcze dodał chciwość. Chciwość, która zbudowała na przykład potęgę komunistycznych Chin. Przecież wiemy, że wszystko jest w Chinach produkowane. Chciwość ludzi Zachodu, czy też świata północnego, bogatego świata północnego. Takie są rezultaty działania szatana, który zwiódł wiele serc. Jak wyraziła się Matka Boża. Aby stawić czoła tej sytuacji, trzeba działać bardzo stanowczo, skupić się na tym, co najistotniejsze. Słuchajcie, każdy z nas umie się modlić. Każda modlitwa jest dobra. W związku z tym mamy to narzędzie, modlitwy narzędzie w ręku, w sercu. To, co najistotniejsze, mówiąc krótko, potrafimy robić i robimy, czyli się modlimy. Zobaczcie, Maria tak niedużo, a jednak tak wiele od nas wymaga. Potrafimy się modlić i to robimy. Szatan nie jest w stanie, że tak powiem, wytrącić nam z rąk narzędzia, którym jest modlitwa. Może nas oczywiście do modlitwy zniechęcać. Dlatego mam przed sobą niezwykłą książkę, zaraz wrócę do tej interpretacji tego orędzia Matki Bożej z Medjugorie, portugalskiego zakonnika ojca Hugo, Jezus w Nazarecie. Słuchajcie, kilkadziesiąt stron, kilkadziesiąt, co ja mówię, tam ponad powiedzmy 150 stron opisu życia Jezusa w Nazarecie na podstawie tego, co głosił na przykład, mówiąc o Królestwie Bożym za pomocą przypowieści. Jest tutaj również tak, rozdział poświęcony wojnie, poświęcony złu, poświęcony handlowi, faryzeuszom, polityce, nałogom, pracy, życiu codziennemu. Za chwilę do tego wrócimy. Natomiast, no właśnie, toczy się batalia o wiarę. Można by znaleźć mnóstwo wyrażeń, których Matka Boża użyła w ciągu ostatnich miesięcy, aby powiedzieć, że oczekuje od nas modlitwy nieustannej oraz intensywnej. Razem z nią mamy się modlić, razem z nią i ona modli się z nami przez jej wstawiennictwo. Modlimy się do Chrystusa, Emmanuela, Księcia Pokoju. Dzieje się tak dlatego, że zły duch może być pokonany tylko przez modlitwę, to znaczy mocą samego Boga. Sami nic nie zdziałamy, jesteśmy bezradni wobec siły złego, który z łatwością nas pokona. Możemy zwyciężyć tylko Bożą mocą, jeżeli w modlitwie przyzywamy Boga i prosimy, by nas wspierał. Zobaczcie, świat przygotowuje się do wojny. Oczywiście nie wiemy, czy ona wybuchnie. Ja powiem szczerze, sam wątpię mocno, ale okej. Przygotowuje się narzędziami typowo ludzkimi, politycznymi, wojskowymi, prawda, strategicznymi, narzędziami, które mogą w każdej chwili zostać im wytrącone, czyli władcom owych państw wytrącone z rąk, mogą zostać zniszczone. Natomiast narzędzie, którym jest modlitwa, Jest nie do zniszczenia. To jest ciekawe, nie? No właśnie. Możemy zwyciężyć tylko Bożą mocą. Jeśli odpowiemy na wezwanie Maryi, tak jak ona pragnie, ten rok będzie naprawdę rokiem żarliwej modlitwy, a będzie to modlitwa całego Kościoła, ponieważ Maryja, wzywając nas do modlitwy, wpisuje się w te słowa, które ogłosił papież Franciszek, ogłaszając rok modlitwy dla całego Kościoła. Pamiętajmy przy tym, że modlitwa to coś znacznie większego. Modlić się to powrócić do Boga. Tu jest niesamowity fragment o powrocie do Boga, o nawróceniu. Uciekać się do Boga, prosić o przebaczenie, otworzyć serce przed Bogiem, zacząć nowe życie w Bogu. Jeśli modlitwa popłynie żywym strumieniem, w Kościele zakwitnie wiara, a ta wiara rozleje się na cały świat, a zauważmy, że tam, gdzie wiara, tam nadzieja i pokój. Paradoksalnie to właśnie Kościół, tak obrzydzony niektórym, my też jako katolicy, chrześcijanie, obrzydzamy niektórym Kościół, no przyznajmy się do tego, jesteśmy też jako katolicy ludźmi grzesznymi. Natomiast ten Kościół, ktoś by powiedział słaby Kościół, pusty Kościół, ten Kościół jest nadzieją ludzie Kościoła. My jesteśmy nadzieją, że wojna nie wybuchnie, że z tego Kościoła przez wiarę na cały świat rozleje się orędzie pokoju i nadziei. A skoro mówimy o pokoju, a skoro mówimy o wezwaniu do modlitwy, Jezus w Nazarecie. Tę książeczkę wrzuciłem wczoraj do sklepiku mocwsłabości.pl ojca Hugo, wybitnego portugalskiego spowiednika. Słuchajcie, strona 73, posłuchajcie. Znaczy rozdział zatytułowany Wojna. Jezus przyszedł na świat w przedziwnym, szczególnym okresie pokoju w całym Imperium Rzymskim w czasie tak zwanego Pax Augusta, dla uczczenia którego wzniesiono nawet pomnik w Wiecznym Mieście, czyli w Rzymie. Zobaczcie, Jezus rodzi się w czasie pokoju. Przez 5 pięcioleci żołnierze Cezara oraz wojska barbarzyńskie, co prawda nie deponowali broni, ale też nie pokrywali jej krwią. Opatrzność uspokoiła świat, aby przyjąć na nim księcia pokoju. On sam przybył, by zatrzymać i pokonać inny rodzaj wojny, dużo istotniejszy, krytyczny i doniosły, przerażającą walkę człowieka z księciem tego świata, ze złym, z diabłem, z szatanem. Rzeczywiście Królestwo Niebieskie doznaje gwałtu i ludzie gwałtowni zdobywają je, jak mówi Chrystus w Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus sam nas ostrzegł. Nie sądźcie, że przyszedłem pokój przynieść na ziemię. Nie przyszedłem przynieść pokoju, ale miecz. Żyjemy w czasach eschatologicznych. Czasy eschatologiczne to czasy ostateczne, a czasy ostateczne, sobie o tym mówiliśmy, to czasy łaski, to czas łaski, to czas Bożego Miłosierdzia. Zresztą Księga Apokalipsy jest księgą Bożego Miłosierdzia. Dlatego nie miał zahamowań Jezus przed wykorzystaniem obrazów wojennych do zilustrowania wewnętrznej walki chrześcijanina, który król, mając wyruszyć, aby stoczyć bitwę z drugim królem, nie usiądzie wpierw i nie rozważy, czy w 10 000 ludzi może stawić czoła temu, który z 20 000 nadciąga przeciw niemu. Ewangelia według świętego Łukasza. Jego uczniowie powinni wykazać się właśnie taką podstawową rozwagą. Nie po to, by poddać się wrogowi, ale by zaopatrzyć się w broń i zorganizować taktykę zdolną całkowicie go upokorzyć. Kto jest największym wrogiem każdego człowieka, wierzącego, niewierzącego? Szatan. Zobaczcie, że papież Franciszek ogłasza rok modlitwy, Maryja 4 dni później prosi o modlitwę, w tym krótkim orędziu, nic więcej nie mówi, tak jakby nie chciała przyćmić słów Kościoła wzywających do modlitwy. Modlitwa ma, że tak powiem, dwojakie znaczenie. Wprowadza pokój na ziemię, ale również pokonuje tego niewidzialnego wroga, który szaleje, czyli szatana. Żadna inna broń nie jest w stanie pokonać szatana, tylko modlitwa. Jeszcze w trakcie swojego życia obserwował przemarsze legionów na granice imperium i widział lub odczuwał bliskość sytuacji, w których krew jego współobywateli przelewała się pod ciosami cesarskich sztyletów. Zresztą okrucieństwo politycznych zabójstw stanowiło część jego wspomnień. Słyszał przecież o zbrodniach Heroda w Betlejem, przed którymi on sam cudem uciekł dzięki prędkiemu działaniu Józefa. Tak oto z własnego doświadczenia wiedział, do czego może doprowadzić zbrojna siła w rękach nieodpowiedzialnego człowieka. I ostrzegł tych, którzy ulegają pokusie samowolnej przemocy, mówiąc: wszyscy, którzy za miecz chwytają, od miecza giną. Nie potępił jednak wszystkich wojen, ani też nie uznał za zbrodniarza centuriona, który poprosił go o uzdrowienie sługi. Instytucja militarna i policyjna istnieją i do końca świata pozostaną legalne i konieczne. Teraz ojciec Hugo w tejże książce sięga do nauczania Kościoła katolickiego, do katechizmu.
I cytat z Soboru Watykańskiego II. Póki zaś będzie istniało niebezpieczeństwo wojny, a równocześnie brakować będzie międzynarodowej władzy posiadającej niezbędne kompetencje i wyposażonej w odpowiednią siłę, póty rządom nie można zaprzeczać prawa do koniecznej obrony, byle wyczerpały wpierw wszystkie środki pokojowych rokowań. Ta międzynarodowa władza nie będzie skuteczna bez odpowiedniej siły, to znaczy bez siły wystarczającej do zapewnienia poszanowania praw oraz obrony napadniętych obywateli i narodów. Modlitwa z jednej strony, ale również kiedy wybuchnie wojna, mamy nie tylko prawo, ale również obowiązek bronić siebie, najbliższych naszej ojczyzny przed wrogiem. Wielu się na wojnie uświęciło, jak nasz święty Noniusz, to jest portugalski święty, to jest przypis o nim, generał, prawda, portugalski generał, który został ogłoszony świętym. O ile wojna, jak mawiał Wiera, jest biczem, który najwięcej dusz strąca do piekła, czego dowodził na podstawie prawdopodobieństwa, to tam zbiega się najwięcej grzechów i nagłych śmierci, no w czasie wojny, zgadza się. Jest ona również polem heroicznych cnót, oddawania życia z miłości do Boga lub ojczyzny i ryzykowania go dla towarzyszy. Tu trochę pomijam. Tak jak i dziś wojny były tłem dla zwyczajnej egzystencji, a obrona osobista częstą koniecznością. Nasz Pan nie zdziwił się, że Piotr, kiedy Chrystus był aresztowany, dobył miecza, ani że Szymon Zelota nosił sztylet u pasa zgodnie ze zwyczajem grupy oporu, do której należał. W otoczeniu Jezusa jednak nie chodziło o politykę i osoby stawiające opór Rzymowi były szanowane tak samo jak, że tak powiem, kolaboranci w cudzysłowie, o ile tak można nazwać celników, z których jeden Mateusz należał do grona apostołów. Wszystkie różnice zostały przekroczone odkryciem i głoszeniem Ewangelii. Modlitwa pokonuje wroga zewnętrznego i wroga wewnętrznego, widzialnego i niewidzialnego, znaczy pokonuje wroga zewnętrznego, czyli niesie pokój, może przynieść pokój. Jest tak naprawdę jedyną nadzieją w czasach beznadziei, że pokój może zostać zachowany. A z drugiej strony Ewangelia przekracza wszelkie granice i dociera tam, gdzie człowiek na podstawie własnych planów, strategii nie jest w stanie dotrzeć. Światło Boże dociera tak daleko, że czasami nie widzimy go, ponieważ takim blaskiem emanuje, że nas po prostu oślepia. A kiedy jesteśmy oślepieni, to nic nie widząc, że tak powiem, żyjemy w cudzysłowie w ciemności. Ta chwilowa ciemność to jest ten moment, kiedy oczy naszego serca Przyzwyczajają się, czy też przyzwyczają się do nowej rzeczywistości. Co się stanie w roku 2024, 2025, w roku modlitwy i w roku jubileuszowym, które to te dwa lata rozpoczęły się wezwaniem papieża do roku modlitwy, czyli znaczy do wezwaniem do modlitwy, prawda, jako rok modlitwy i jednym z najkrótszych orędzi Maryi w Medjugorie, która powiedziała: niech ten czas będzie czasem modlitwy. Polecam wam Jezusa w Nazarecie, ojca Hugo, wybitnego portugalskiego specjalisty w zakresie kierownictwa duchowego i do tych treści związanych z tym, co aktualnie się na świecie i w naszych sercach dzieje, będziemy nieraz wracać. Ta książeczka oczywiście jest w sklepiku mocwsłabości.pl. A ja sobie teraz idę, słuchajcie, na środę popielcową, jest 17:04, to jeszcze koty nakarmię. W żołądku, że tak powiem, burczy, no ale środa popielcowa, post ścisły, czyli jakościowy i ilościowy. Wszystkiego błogosławionego Wam życzę. Dziękuję Wam bardzo, że razem codziennie od poniedziałku do piątku o 7 rano modlimy się na różańcu. Jest nas więcej niż w tym samym czasie w audycji, przepraszam, w audycji, w programie na żywo w kanale sportowym. No niesamowite to jest. No. Wszystkiego błogosławionego, do zobaczenia najpóźniej w niebie. Szczęść Boże.
So I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises, or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. I know that things seem bad, but they could be much worse. There's always someone else who has a greater curse, a greater thirst, a hunger, pain, and mercy. Just find whatever you got and try to be thankful first. I wanna feel again, I need a couple friends. I never really understood just how the story ends, but I can feel it's tense, don't know the consequence. The volatility of life, my only confidence. Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises, or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all.